Bardzo, bardzo prosimy o tę pomoc. To jest okropne, co się stało.
Jasne.
Bo ja tylko tu chciałam narzędzie sobie segregować, patrzeć dobrze, żeby to nie... Przepraszam cię, synu. O, wszystko wyrzucamy na tym.
Wszystko wyrzucamy.
Tak? Ja u sąsiadów było, ale woda zaczęła przelewać już z podwórka.
Aha.
Tamtędy leciała i to my pomalutku tędy przeszliśmy przez górę i za chwilę ta woda poszła, już my byliśmy tam na górze. Od dziewięćdziesiąty siódmy to, o, to nic nie miałam wody.
Je.
A tu teraz to podwójnie.
Przepraszam, jak pani opisze to, co się teraz dzieje w mieście?
Potrzebujemy bardzo pomocy.
Czego... Może pani powiedzieć, czego... Ja się nazywam Daniel Arciszewski, jestem dziennikarzem goniec kropka p l i chcieliśmy się zapytać, czego potrzebujecie teraz?
Potrzebujemy wody, jedzenia, kocy, materacy. Potrzebujemy największej pomocy tak naprawdę. Stary Gierałtów, chcę nagłośnić przede wszystkim Stary Gierałtów, Nowy Gierałtów, Bielice, okolice Trzebieszowice, żebyście nie zapomnieli o tych nie tylko Lądek, Stronie i dookoła wszystkie, wszystkie te wsie. Po prostu jest katastrofa. Wczoraj polecieli śmigłowcami na Stary Gierałtów, Nowy Gierałtów i na Bielice, bo pan wdrapał się po sam szczyt Czech, aby złapać zasięg, napisać posta, że bardzo potrzebują pomocy, bo nikt do nich niestety nie dał rady przyjechać. Wszyscy byli zmarznięci, nie mieli jedzenia, picia. Więc bardzo prosimy o to i poprosimy o, o pomoc.
Gdzie teraz pojecha, gdzie teraz dystrybuuje się właśnie te zasoby, które teraz są? Wodę, jedzenie, gdzie jest takie centrum kryzysowe?
Gdzie y, O S P tutaj y, u nas y, w Lądku y, i jeszcze Stronie. Stronie, Stronie przeszła katastrofa. I bardzo, bardzo prosimy o tę pomoc. To jest okropne, co się stało.
Jasne.
Dobrze, podwieźć jakoś gdzieś?
Nie, Przy, przyszłam po prostu taką pójść z dzieckiem popatrzeć.
Będzie dobrze, nie ma tego, co nie odbudujemy.
Tak. Trzymajmy się wszyscy po prostu.
Dobrze, dziękuję, do widzenia, do zobaczenia.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To sąsiedzi się organizują sami?
Tak, tak, sami, sami. Tu siostra z Niemiec przyjechała i no.
A? I tako rozdaje, obcy, rozdaje sąsiadom, obcym?
Tak, tak, rozdajemy wszystkim potrzebującym. No.
<laughs> Dzień dobry. Daniel Arciszewski, goniec kropka p l.
Dobry.
To pani tutaj tak sama dla, dla mieszkańców przywiozła?
Dzień dobry. Tak, dla rodziny.
Dla...
Więcej dla mieszkańców już my zostawiliśmy troszeczkę.
Aha.
Jak rozpakujemy i podzielimy, to zawiozę resztę.
A i co pani myśli, jak tutaj, sytua- jak tutaj sytuacja, jak ludzie generalnie w tej sytuacji się zachowują?
Pięknie, no przed chwilą żeśmy wrac- byliśmy we Złotym Stoku, y, wjechaliśmy do punktu zbioru, wzięliśmy ze sobą y, jeszcze wodę mineralną. Y, Okoliczni mieszkańcy, no to myślę, że, że fajnie, że tak już zaczynają się wspomagać.
Mhm.
Miejmy nadzieję, że to wszystko trafi tam, gdzie ma trafić i jak najszybciej.
Czego jeszcze, czego jeszcze brakuje? Co jeszcze może wam pomóc? Czy to służba...
Latarki, takie małe lampeczki, które na baterie, na
Baterie,
Osuszacze,
baterie,
leki, przede wszystkim leki.
osuszacze tego, osuszacze.
Coś... Leki?
leki.
Przede wszystkim leki przeciwbólowe, przeciwzapalne, pampersy, pampersy dla dzieci, mleko dla dzieci.
Pampersy dla starszych osób.
To są rzeczy, które naprawdę będzie dużo, dużo potrzeba.
Jasne, dobra, przekażemy. Dziękujemy
Dziękuję.
Dziękujemy
Do
ślicznie.
ślicznie.
widzenia.
Do zobaczenia, dzięki.
Do widzenia. Bierzemy to w żart. Co? Bierzemy to w żart, bo co zrobić? No tak. Głupio, bo głupio, ale co zrobić?
Macie co potrzeba?
Na tą chwilę mamy co potrzeba, także na szczęście.
Oj. Tej pani trzeba tak, spanie, meble, wszystko trzeba, bo nie ma nic już. Wszystko do...
Ale to na tą chwilę nie, to za pół roku dopiero, może rok.
No, gdzie za pół roku?
Ale żywność, jedzenie, woda. Na szczęście moja siostra też jedzie, córka jedzie, przywiozą nam wszystko, co na tą chwilę wszystko mamy, także zabezpieczeni jesteśmy.
Aha. Dobra, ja jestem goniec kropka p l. My pomagamy w takich sytuacjach bardzo często.
My wiemy.
To, to, to zaj zajdziemy do te, zajrzymy do tej pani.
My się cieszymy i proszę się zajrzeć, tam pani Ula na pewno.
Jeszcze mam na dole narzędzia.
Już nic nie ma.
Dzień dobry, pani Ulu.
Dzień dobry, witam.
Co się tutaj stało?
No powódź przyszła, <laughs> woda zabrała.
Poczekaj, ja wyjadę, ja wyjadę.
A, pan wyjedzie.
Czekaj, uwaga, uwaga, uwaga.
No, a pan tam sobie zobaczy pokój.
A pokój a, otwarty jest.
Pani Ulu, pani czegoś będzie potrzebowała.
Proszę. No, no ja nie wiem sama, co bym chciała, co bym po wszystko chyba. A teraz u koleżanki mieszkam.
A jak to w ogóle się stało? Co się stało takiego? I może pani opisać ten moment, kiedy to przyszło?
Oj, to też chyba po dwunastej, nie Kamilku, myśmy, ja u sąsiadów było, ale woda zaczęła przelewać już z podwórka.
Aha.
Tamtędy leciała i to my pomalutku tędy przeszliśmy przez górę i za chwilę ta woda poszła, już my byliśmy tam na górze. I to już moment, to było po dwunastej chyba tak gdzieś tak było.
Aha, w nocy sam.
Nie, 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 to po południu w niedzielę.
A, po południu w niedzielę. Mhm.
Tak, tak, to nie w nocy, to był w dzień.
W, nie, w dzień w niedzielę po południu i ona taka, ta woda szy, szybka była, gwałtowna.
O, takie wiry, no różnice, wie pan, tak, i leciały jakieś, no różne rzeczy. I, no i pralkę widziałam, tam gdzieś jakieś no, kable, no wszystko po trochę. Ale my na rzekę nie potrzebujemy, tylko żeśmy jak najlepiej od, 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 odejść z daleka, nie?
Mhm.
No ale tu wszystko z daleka.
Pani była bezpiecznie tutaj w tym domu na górze?
No chwilkę by, ale myśmy zeszli, bo widzi pan, tam aż z tamtej strony woda, tam drzwi całe są brudne, a tu do okien to woda też była.
Aha.
To do na podwórku pełno było.
Aha.
Bo dziewięćdziesiąty siódmy to, o, to nic nie miałam wody.
Je.
A tu teraz to podwójnie.
Jak się pani wtedy czuła?
No, wystraszona i tyle, no i trzeba by uciekać, żeby życie ratować. No jak to? Nie ma co było siedzieć, bo w pierwszej mieliśmy tu siedzieć na górze z sąsiadką i jej synem, ale ja mówię, lepiej pójdziemy, bo nic nie wiadomo, bo może dom porwać. W dziewięćdziesiątym siódmym sąsiad, on, dziadek tego Kamila mówi, że jak za, woda za dom, to już może porwać dom. No to my lepiej się usunęliśmy, że tak powiem.
I pani co teraz robi? Pani pracuje jakoś?
Nie, ja jestem wdowa.
Pani... Wdowa i...
Wdowa i emerytka, <laughs> przepraszam to.
I, i wdowa i... No tak, no. Więc tutaj to na, na ludzi dobrej...
Kamilku, uważaj, bo jest ciężka szuflada. Nie, nie, nie ruszaj, bo trzeba ją wyciągnąć. Bo tam same narzędzia. Uważaj, bo urwiesz uszka. Tu, o widzisz, tu są same narzędzia moje. To wszystko, to, trzeba pos-, że to przepra-, no, prze-, przepatrzę, bo tam szkoda tych błotków. No i, no i tak by...
I co to, to ludzie dobrej woli pani pomagają.
No moja bardzo dobra koleżanka na Lipowej teraz mieszkam. A później powiedziała, on mi odstąpi mieszkanie po mamie zmarłej, bo to z pół roku będzie trwało.
Aha.
To nie od razu się tego zrobi, a trzeba wysuszyć, wy tego, wy, no do dna wydrapać. No musimy coś zrobić.
Mhm. Pani ma teraz y, gdzie spać, y, gdzie ten, wszystko?
Tak, tak. Mamy. Mamy.
A coś pani jeszcze trzeba by było od czytelników goniec kropka p l? Czy coś można, czy może...
No ja nie mogę tak na tej chwili coś tak, żeby coś powiedzieć. No wszystko było powyrzucane, to będzie, no, czy do, nawet talerze, czy różne, no wszystko powyrzucane. Ale zaraz nie mogę tutaj skupić się, że tak powiem, żeby to pomyśleć. No wszystko potrzebne po trochę.
Mhm. A jak się pani nazywa jeszcze?
Ale Czepulonis Urszula.
Pani Urszula, ja Czepuloni.
Czepulonis, tak. No, no tu dół, no sąsiadka też.
Przeżyła. Ludzie, ludzie dobrzy?
Bardzo dobrze, sąsiedzi bardzo dobrze, bo bez nich to ani rusz. No, to trzeba powynosić, no i co zrobimy?
A, a służby pomagają, straż?
Nie na razie, no przywieźli nam chlebek, wodę, o takie rzeczy, tak, tak. Straże nie było, tylko jakieś y, babka z facetem, bo tylko ja nie wiem z jakiej to tam organizacji były, ale dali chlebek, wodę, tak, tak przywożą, ja tam koleżanki mam też wodę przywieźli, bo tam wody też nie było.
Aha.
Ale teraz jest na Lipowej, tam mam u koleżanki jeść, spać, umyć się, także mamy dobrze.
No to najważniejsze, no idzie żyć. Z takimi sąsiadami to...
No jakoś tak. Nie, no bardzo dobrze, no nie mam co narzekać. O, moja jeszcze koleżanka z mężem jest, jeszcze przy, przyjechali do pomocy.
Dobra, mogę jeszcze tutaj pokazać, jak to...
A tak, tak, proszę, proszę. Ewunia, cześć kochanie, chodź tu zobaczyć moja duszko.
Przepraszam cię, synu.
O, widzisz, pan przyszedł tutaj, a ja dobry.
Dzień dobry, Arciszewski, Daniel Goniec kropka p l. A nie... Dzień dobry.
Witam. No widzisz, Ewuniu, taki trochę horror.
No widzę, Ula, co ci to porobiło za nieszczęście. Już i dobra.
I nową sobie szafkę niedawno kupiłam, mówię, jeszcze nie spłaciłam, a szafka się już zalała, już poszło. No co zrobić?
Ula, idą chłopcy, bo idzie, idzie mój Darek z Jankiem, to będą, to będą pomagać yy, wynosić to, bo co my z tym robimy, Ula?
No, no. No ja mówiłaś mi, kochanie, no, widzisz. Tak, tak. Wszystko wyrzucamy na co będziemy.
Wszystko wyrzucamy.
Tak, tak.
Dobra.
Nie ma co.
Ja przepraszam najmocniej.
Proszę, proszę.
Już pan tu zdjęcia robi, ja to nie
Bo ja tylko tu chciałam narzędzia sobie posegregować, to przyjść do tutaj. Już kuchnię żeśmy podplanowali jakoś tak. No.
Bo to szkoda tak wszystkiego wyrzucić.
No. Yy, czyli to, co w tych workach, Ula, to zostawiasz.
Co, ja nie wiem, zobaczę, muszę, ja, bo tam były firanki w oknie. A wczoraj to...
Dobrze.
Ale do szafy chyba nie weszło mi się zdaje. O tu, tu faktycznie jest, no, no, no.